Siemano, jeszcze przed odcinkiem chciałbym Was zaprosić na moją grupę na Facebooku, mojego Discorda oraz do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli tak jak on chcesz się pojawić przed odcinkiem, wyślij mi jakiegoś skinka, nieważna jest cena i tak będziesz na początku odcinka. To tyle i zapraszam na odcinek. Chciałbym Wam pokazać, jak możecie zdobywać darmowe karty na Steam. Wartość takiej karty oscyluje od dwudziestu groszy aż nawet do złotówki. Możecie wybierać taką kartę raz dziennie i zawsze możecie z tego mieć jakiś minimalny profit i dorobić sobie do jakiegoś skina. A więc tak, aby to zrobić, wchodzicie na pierwszy link z opisu, macie tutaj swoją kolejkę odkryć. Wchodzicie w tą kolejkę i musicie tutaj przejść dalej. Jak musicie po prostu przeżyć jedenaście gier i jeżeli przy-, przejdziecie wszystkie gry, to dostaniecie kartę. Ja tutaj je sobie poskipuję i pokażę Wam potem, jak to wygląda. Ok, została nam tutaj już ostatnia gra. Klikamy sobie zakończ kolejkę i otrzymuję już drugą z kolei kartę. Wchodzimy sobie w nasz ekwipunek. Sprawdzamy, jaką dostaliśmy kartę. Dostaliśmy kartę, kartę lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wartą siedemnaście groszy. Możemy takie karty zbierać, wymienić na klejnoty lub po prostu sprzedać je na rynku. Zawsze to macie jakiś przynajmniej dzienny bonus za to, że poświęcicie czterdzieści sekund na Steamie. To taki krótki poradnik, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie po więcej.